Life could be a dream. Life could be a dream. Do, do, do.
Rwa kulszowa to schorzenie, na które cierpi wiele osób. Jeżeli masz problem z ciągłym bólem pleców, koniecznie wypróbuj te proste ćwiczenia. Będziesz zaskoczony, bo efekt pojawi się od razu. Ćwiczenia z elementami jogi nie tylko przyniosą natychmiastową ulgę, ale zapobiegną też kolejnym atakom. Jak się okazuje, joga pomaga w rozciąganiu i wzmocnieniu mięśni dolnej części pleców i ścięgna podkolanowego, dzięki czemu zapobiega występowaniu rwy kulszowej i pomaga regenerować się zaraz po ataku. Ćwiczenia należy rozpocząć powoli i używać w ich trakcie specjalnej maty do jogi lub grubego ręcznika. To znacząco poprawi komfort podczas ich wykonywania. Poniżej znajdziesz pięć prostych i mało znanych pozycji jogi, które pomogą przy rwie kulszowej. Pierwszy. Skłony. Będąc w pozycji siedzącej, pochylaj się do przodu i staraj sięgać do palców stóp. Postaraj się wytrzymać tak przez dziesięć sekund. Pamiętaj, aby głęboko oddychać. Drugi. Ptak. Ptak to pozycja, która wzmocni i rozciągnie mięśnie rdzenia i kręgosłupa lędźwiowego. Zanim przystąpisz do tego ćwiczenia, pamiętaj o odpowiedniej kolejności jego wykonywania. W pozycji przygotowawczej ostrożnie uklęknij i połóż dłonie na macie. Wyciągnij prawą rękę w przód i lewą nogę za siebie. Staraj się utrzymywać kończyny prosto i w poziomie. Utrzymaj tę pozycję przez chwilę. Pamiętaj o oddychaniu. Powróć do wyjściowej pozycji. Powtórz to samo dla prawej nogi i lewej ręki. Trzeci. Kobra to pozycja, która podobnie jak poprzednia, sprawi, że twój rdzeń będzie odpowiednio rozciągnięty. Wykonuj to ćwiczenie ostrożnie. Jeżeli podczas rozciągania odczuwasz ból, nie musisz wychylać się zbyt mocno. Z czasem dojdziesz do coraz lepszego rozciągnięcia. Zacznij od przyjęcia pozycji na brzuchu z wyprostowanymi nogami. Następnie obie dłonie połóż na podłożu obok siebie, tak aby mniej więcej znajdowały się na wysokości dolnej części klatki piersiowej. Łokcie przyciągnij blisko boku. Podczas wdychania powietrza, unosząc klatkę piersiową, przesuwaj dłonie do siebie. Biodra i dolne części ciała muszą stykać się z podłożem, natomiast plecy powinny być wygięte w łuk.
Postaraj się wytrzymać w takiej pozycji przez dziesięć do dwudziestu sekund, a następnie delikatnie opuść tułów z powrotem na matę. Jeżeli nie odczuwasz dyskomfortu, powtórz jeszcze kilka razy to ćwiczenie. Jeżeli jednak pozycja ta sprawia Ci ból lub odczuwasz podczas wykonywania ćwiczenia dyskomfort, spróbuj położyć przedramiona na macie zamiast dłoni i ostrożnie unoś klatkę piersiową. Łokcie powinny znaleźć się bezpośrednio pod ramionami. Czwarty. Podnoszenie stóp. Dzięki wykonywaniu tej pozycji odciążysz nerw kulszowy. Wystarczy w pozycji leżącej na plecach podnieść nogi tak, aby kolana były zgięte pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Ręce w tym czasie powinny swobodnie leżeć wzdłuż ciała. Nogi unoś powoli i delikatnie je opuszczaj. Powtórz pięć razy. Piąty. Pozycja od kolan do klatki piersiowej. Ta pozycja pomoże rozciągnąć dolną część pleców oraz mięsień znajdujący się głęboko w pośladku. Piriformis. Połóż się płasko na plecach z wyprostowanymi nogami. Wydychając powietrze, zegnij kolana i spokojnie przyciągaj je do klatki piersiowej. Następnie obejmij nogi rękami. Pamiętaj o tym, aby twoje plecy były ułożone ciągle na płasko. Wytrzymaj w takiej pozycji od jednego do dwóch minuty. Opuść delikatnie nogi do ich pierwotnej pozycji na ziemi. Jeśli masz problemy z kręgosłupem, koniecznie spotkaj się z lekarzem i dowiedz się, jakich ćwiczeń należy unikać.